Pierwszy nasz utwór nazywa się Będzie Lepiej i teraz go Państwu zaprezentujemy. Od razu żeśmy go rozesłali po rozgłośniach. Udało się, Radiu Silesia się załapaliśmy, trochę nas popuszczali, z czego jesteśmy bardzo dumni. Cały utwór żeśmy od początku stworzyli sami. Iza wymyśliła muzykę, słowa, zaaranżowaliśmy, nagraliśmy się w domciu, nawet żeśmy teledysk w tradycyjnej okienkowej wersji nagrali. Teledysk można oczywiście zobaczyć na YouTubie. No i się pochwalę, że nawet jutro będzie na liście przebojów T V S-u, można go posłuchać, jako taka ciekawostka o siedemnastej pięćdziesiąt, ale to jeszcze potem wam powiem. I co tu dużo mówić? Będzie lepiej, bo musi być lepiej. To jest piosenka niosąca, mam nadzieję, o tej dobrej nowinie. A jako że to był pierwszy utwór Izy, to naćkała tyle tych nutek, tyle tych nutek, że ja jest szczęśliwy, że nie gram na żadnym instrumencie, ponieważ po tym utworze można palce se połamać. Także serdecznie zapraszam, instrumentaliści do boju, będzie lepiej.
Godōm wōm, dość już mōm, wiela można w dōma siedzieć, pranie prać, jodło rychtować, ô Bożym świecie nic nie wiedzieć. Ty w dōma siedź, maska musisz mieć, w telewizji durś godajōm, a mie sie marzi bez sztucznej twarzy mojemu pedzieć tak. Ida na klachy do sōmsiadki, ino na chwila, bydziesz sōm.
Ja, dwie godziny pewnie.
Napudruj pieska, podlej kwiŏtki. Jak wrōca, to ci dziōbka dōm. Kochanie, ida na klachy do sōmsiadki. Ino na chwila, bydziesz sōm.
Dwie godziny wycięte z życiorysu.
Napudruj pieska, podlej kwiŏtki. Jak wrōca, to ci dziōbka dōm.
Godōm wōm, dość już mōm, wiele tego można strzymać. Fusbalu brak, a niech to szlag, ta pandemia jak zatrzymać. Zakupy zrób, wciągnij ten brzuch, w dōma musza durś sie starać. A mie sie marzy bez sztucznej twarzy mojej pedzieć tak. Pōdź, pojadymy na wakacje. Tyn cały wirus w rzyci mōm. Przy świeczkach zjymy sie kolacje. Zaś bydzie lepij, godōm wōm. Kochanie, pōdź, pojadymy na wakacje. Tyn cały wirus w rzyci mōm. Przy świeczkach zjymy sie kolacje. Zaś bydzie lepij, godōm wōm.
Ida na klachy do sąsiadki, ino na chwila, będziesz sam,
Dwie godziny.
Na futro pieska podlej kwiatki, jak wrócę, to ci dzióbka dom.
Pójdź pojadymy na wakacje, tyn cały wirus w rzyci mą. Przy świeczkach zjemy się kolację, zaś będzie lepiej, godą wam. Moi drodzy, będzie na pewno lepiej. Uważajcie na siebie, zdrowi bądźcie i tego wam życzymy z całego serca.